W piątek dwudziestego czwartego maja w auli bocznej Collegium Polonicum w Słubicach uczniowie z obu stron Odry uczestniczyli w polsko-niemieckiej symulacji posiedzenia Parlamentu Europejskiego.
Dzisiaj spotykamy się na jubileuszowej edycji symulacji posiedzenia Parlamentu Europejskiego tutaj u nas w Dwumieście z siedemdziesięcioma uczniami z dwumiasta, ale również ze szkół z regionu, z Berlina, z Beeskow, z Rzepina. Uczniowie krótko przed wyborami do Parlamentu Europejskiego mają niezwykłą możliwość sprawdzenia, jak funkcjonuje Parlament Europejski w rzeczywistości, odgrywając rolę europosłów. Na tej podstawie uczą się wartości europejskich, poznają, jak można dochodzić do kompromisów, jak ważne są kompromisy w polityce i tym samym mamy nadzieję, że będą angażować się na rzecz demokratycznej Europy. W naszym regionie Niemcy mogą głosować od szesnastego roku życia w wyborach do Parlamentu Europejskiego, w Polsce tylko osoby od osiemnastego roku życia. Niemniej jednak w regionie granicznym jest to na tyle ważne, że część młodych ludzi z Polski mieszkających w Niemczech może oddać swój głos właśnie od szesnastego roku życia. Organizując takie wydarzenie, promujemy wybory do Europarlamentu.
Te wybory europejskie w tym roku mają szczególne znaczenie, dlatego że mamy wzrost poparcia dla partii prawicowych, eurosceptycznych, populistycznych i tutaj chodzi o to, aby wszyscy ci, którzy jednak są za integracją, za dalszą integracją w Unii Europejskiej, żeby poszli, żeby nie było tylko mobilizacji po prawej stronie, ale żeby była również mobilizacja po stronie tych partii europejskich, które dążą do dalszej integracji, co jest bardzo istotne dzisiaj w tej sytuacji globalnej, kiedy mamy rosyjską napaść na Ukrainę, kiedy mamy wojnę na Bliskim Wschodzie, no i kiedy czujemy no, bardzo duży niepokój związany z wyborami, z wynikiem wyborów w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone były do tej pory gwarantem też bezpieczeństwa i przejmowały większość zadań, jeśli chodzi o zbrojenia. No natomiast w sytuacji, gdyby Donald Trump wygrał, to to mogłoby się zmienić. Także to jest taki szczególny moment, jeśli chodzi o wybory europejskie. No spodziewamy się, że frekwencja będzie znacznie wyższa, bo już w dwa tysiące dziewiętnastym roku była ona, wynosiła na bazie Unii Europejskiej ponad pięćdziesiąt procent. Także myślimy, że, że powinno być teraz jeszcze więcej obywateli takich zdopingowanych, żeby pójść. No i oczywiście bardzo ważne, żeby poszli młodzi ludzie. W Niemczech obniżono wiek wyborczy, czyli już ci, którzy mają szesnaście lat, Mogą brać udział w wyborach do Parlamentu Europejskiego, w Polsce osiemnaście lat. No ale tutaj chodziło też o to, żeby właśnie zachęcili swoich, nie wiem, rodziców, znajomych, tych, którzy mają już więcej, prawda, osiemnaście lat, żeby jednak w tych wyborach wzięli udział, ponieważ one są, są bardzo, bardzo istotne. I tutaj mieliśmy dzisiaj takie, taką dyskusję, debatę właściwie między polskimi a niemieckimi uczniami już wyższych klas licealnych i oni, jakby można powiedzieć, symulowali taką debatę Parlamentu Europejskiego na temat poszerzenia. Poszerzenie Unii jest też, ma zupełnie inny wymiar obecnie z uwagi na wniosek Ukrainy, która ma status kandydacki i gdzie niedługo będzie decyzja Rady Europejskiej, czy rozpocząć negocjacje z Ukrainą. Także to było bardzo ważne i ciekawe, że jednak ci młodzi ludzie, wbrew temu, co się często mówi, że oni się nie interesują w ogóle polityką, jak najbardziej się interesują. Nawet doszło tu do różnic zdań. To była bardzo trudna praca, którą musieli wykonać, ponieważ musieli wypracować później kompromisowe wspólne stanowisko. No i dobrze, że właśnie te Słubice tutaj, Frankfurt, że podtrzymują właśnie tą współpracę polsko-niemiecką, szczególnie też ze strony młodzieży.
Wybory do Parlamentu Europejskiego odbywają się co pięć lat. Najbliższe czerwcowe wybory odbędą się we wszystkich dwudziestu siedmiu państwach Unii Europejskiej.